Powiedz, co cię dziwi? Że co, że jest gorzelnia?
Mnie to nie dziwi. To jest...
No przecież to standard.
Szkoda, że nie działa.
A skąd wiesz, że nie działa?
No, powstanie budynku. A poza tym ja pamiętam, ono...
Ale pewny jesteś, że to jest gorzelnia, a nie młyn?
To jest gorzelnia. I ja pamiętam, jak jeszcze tam był taki daszek i tam samochodami się podjeżdżało i taka rura gdzieś tam wystawała.
No już wiadomo, kto po piwo tutaj przyjeżdżał. Dzień dobry, drodzy moi.
Dzień dobry.
Ja już jestem przebrany.
Mhm. Chyba bez kleszczy.
No myślę, że tym razem już tak, ale za to
Będą mu się śniły w nocy.
gorzej jak mnie w co innego ugryzą. To wtedy dopiero. Wiesz, bolerioza i wtedy będziesz płakał za mną.
W głowę. Mhm.
Dobra, <clears throat> generalnie jest tak.
Trzeba się zaszczepić na różne rzeczy.
Dostaliśmy pozwolenie. Powiedzieliśmy dzień dobry?
Powiedzieliśmy.
No, dostaliśmy pozwolenie, za co mega bardzo dziękujemy administracji tego budynku, że możemy wejść do piwnicy. No co mówimy?
I wracamy, tak, i wracamy do naszego tematu związanego z tym miejscem, z rzeczy, którą ja byłem ciekaw i czy ja bym, no to tak, chciałem sprawdzić od lat, bo jako nastolatek słyszałem, że tu jest wejście w tej piwnicy do wyjścia. Wejście do wyjścia, które wychodzi tam, a później popatrzymy za tym miejscem, bo to jest gdzieś tam.
A wiesz, że jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to zupełnie nie wie, o czym ty mówisz?
No to niech obejrzy.
Generalnie jest tak, że <clears throat> nasze rozumowanie rozpoczęło się od tego, że poszukujemy depozytów.
To proszę obejrzeć.
Legenda głosi, że w tym miejscu powinny być depozyty. I to nie mówimy o depozytach historycznych, znaczy to będą historyczne, jeżeli będą. Nie o depozytach muzealnych, tylko o depozytach osobistych, takich, które zostawiali ludzie. Tydzień temu, jeżeli nie oglądaliście, to obejrzyjcie, udało nam się trafić do pewnej piwnicy, w której
Coś ci weszło na plecy.
też, no i kleszcze były, ale generalnie, która jest, powiedzmy, z możliwością. Natomiast dzisiaj pójdziemy jakby
No i bądźmy realistami, my pokazujemy, znaczy sprawdzamy możliwość tych depozytów, bo my nie będziemy, nie mamy zgody na to, żeby tutaj kuć, przebijać, to ewentualnie popatrzymy sobie, czy to wygląda, bo no jest tutaj kilka historii.
od początku. Wszystko, co robimy, robimy na legalu. O, żeby było. Żeby tak było. Aha.
Masz lampę?
Mam. Mam lampę. A my jesteśmy już w piwnicy, czy jeszcze nie?
Tak.
Aha, czyli już wchodzimy pod budynek, dobra. Okej, to ja odpalam w takim razie moją lampkę. Cyk. Uj!
O Jezu!
<laughs> No, a tu jest kotłownia i to jest odnowiona już dosyć mocno.
No i to może trochę utrudnić nam interpretację i zobaczenie.
Odnowione już. Mhm.
I to jest pierwszy problem.
No jest to...
Już widzę problem, ale popatrz, popatrz, tutaj mamy takie miejsca z płytami.
No to jest kanał techniczny. Tak jak w bunkrach. Identycznie. No tak, ale powiedz mi teraz...
Do końca nie mamy, tam nie przejdziemy, bo tam jest część hotelowa.
I tu już koniec, tak?
Tak, tam jest część hotelowa. Zobacz, tam jest ładny czerwony dywan.
O, i tam już ludzie mieszkają.
Albo jakieś pomieszczenia są może.
No, żeśmy się naoglądali, ci powiem, tej piwnicy.
Nie, tutaj mamy, tu jeszcze mamy tutaj wejście.
Tu.
I tam mamy jeszcze wejście. No ja bym raczej patrzył gdzieś w rogu, bo no słuchaj,
Ale to są ewidentnie piwnice. Ewidentnie.
przy takim układzie to ja bym się spodziewał, że to będzie coś w dół szło.
Mhm.
Aczkolwiek widzisz, że powiem Ci, że ja już powoli jakby tracę pewność.
Bo to mi wygląda na piec. Czyli tak jakby ogrzewanie było z tego miejsca. Wlot ciepłego powietrza, który szedł do góry. O, tu mamy też prawdopodobnie wentylację.
Ty! A może tu była kuchnia i tu był taki...
Znaczy to też istnieje taka możliwość, że była tu kuchnia. Chociaż ja bym tutaj powiedział na... No właśnie nie wiem na co. Tutaj mógł być piec. Bo zobacz, zobacz Przemek, popatrz. Ja mam wrażenie, że tu mógł być taki duży piec.
Mhm.
Duży, prostokątny piec. I wtedy wszystko nam by się zgadzało.
O, jest tablica z okresu remontu.
No.
Ale nie widzę jakby przesłanek do tego, żeby coś tu jeszcze było.
No tak, ale... Kurczę. Kurczę. No ewidentnie.
A tu?
Ewidentnie
Nie wiem, coś tu pstryka.
niewiele tutaj zostało.
No i zostało przebudowane. No, ta posadzka.
Znaczy bardziej odnowione zostało.
Tak.
Odnowione po prostu.
No powiem Ci.
Zobacz, zobacz, tu są też szyby wentylacyjne, bo nie sądzę, żeby to było ciepło. No tu nie, tu zmian jest za dużo i tutaj raczej nic nie znajdziemy.
Tak.
Przynajmniej nie sądzę, żeby cokolwiek takiego było, bo ktoś tu po prostu przeprowadził remont.
I to taki dość, bym powiedział, solidny.
No. Zobacz, ale zawsze te miejsca, one są takie piękne. Tu zawsze jest park jakiś, a ten park jeszcze jest poniżej całego obiektu.
Mhm. Słuchaj, w ogóle to tak, łatwo czy trudno? Bo jak łatwo, to pójdziemy tamtędy, a jak trudno, to tam zjedziemy.
Nie, no zróbmy sobie taki mały spacer, bo chciałbym, żebyśmy się tu przeszli.
Dobra.
Specjalnie nie pokazaliśmy wam tak tej piwnicy dokładnie, bo okazuje się, że została Przystosowana do bycia piwnicą użytkową typowo, no współczesną może nie, ale użytkową.
Współczesne. No dobra.
Ale tu chcę wam pokazać.
Ty, ale właśnie, ty, pracę, ty.
Zobaczcie, jaka piękna sztukateria.
<gasps> Faktycznie, to nie zwróciłem na to uwagę.
No jest remont robiony, ale sztukateria jest prześliczna. W ogóle problem z takimi obiektami jest, że tu trzeba zachować bryłę obiektu, tu trzeba wiele materiałów zachować, tu trzeba...
Ty, ale patrz tam u góry też.
Tak, no jest dużo, dużo. Ładne są, przepiękne.
I jakie te, jak one się nie nazywają, te takie te twarze? Coś mi się tak kojarzy.
Nie pamiętam.
No. Ale są takie same.
No, ale generalnie znam sytuację od znajomego, który kupił taki obiekt za naprawdę niewielkie pieniądze. Był szczęśliwy, że będzie miał przepiękny taki dwupiętrowy pałac, gdzie zrobi hotel. Kupił go, o ile pamiętam, to było z 15 lat temu, za 70 tysięcy złotych. No i konserwator zabytków wydał mu różnego rodzaju obostrzenia i na przykład samo zrobienie dachu miałoby kosztować 140 tysięcy. Tylko dach, żeby go zabezpieczyć. No, w każdym razie wracając, ciągle jeszcze szukamy tego miejsca, gdzie mogły się znajdować te korytarze.
No rozglądamy się, bo już no, pewne rzeczy nam się troszeczkę wyjaśniły w kwestii jakby możliwości, a właściwie utrudnienia. Utrudnienia znalezienia.
Kto ci utrudniał coś?
No tak, to już uważaj.
O! A, tu cię mam! Ty mnie specjalnie tu wpuściłeś.
Przecież sam tutaj leciałeś jak...
Ale ty mogłeś mnie zatrzymać.
No przecież się zatrzymałem, mówię, uważaj.
Dopiero teraz.
Nie, wcześniej. Wcześniej ci już obiecałem, że ci pokażę pastucha.
Dotknij tego druta. No, to właśnie mi go pokazałeś, jak mało nie wlazłem w niego. No i generalnie zobaczcie.
No co ty, nic by ci się nie stało.
Wychodzimy
Dotknij go, najlepiej językiem.
sobie z pałacu, ale najciekawsze jest to, że w tym miejscu podjeżdżały najprawdopodobniej,
Ja bym powiedział, że z drugiej strony, bo my jesteśmy od tyłu, od frontu się podjeżdża. Podjazdy.
z tej strony podjeżdżały prawdopodobnie bryczki, furmanki, które miały zaopatrzyć kuchnię.
To nie bryczki, to furmanki, dobrze. A bryczki z drugiej strony.
A czym się różni? Aha, bryczki, o dobrze, okej. Furmanki, które miały zaopatrzyć obiekt, czyli kuchnię i nie tylko.
Dobra. To dobrze myślałem, że chcesz źle powiedzieć.
Źle myślałeś. Dobra. Mamy schody, to nie są prawdopodobnie oryginalne schody, ze względu na to, że w takich obiektach schody raczej były dużo ładniejsze przy zejściu do ogrodu.
No ale
Najczęściej jeszcze tu gdzieś był.
już znowu mam taki trochę niepokój twórczy, bo powiem ci, że teren jest mocno obrośnięty zielenią, a to nie ułatwia
Mhm.
Poszukiwań.
1760 rok chyba.
Czy coś...
Także dlatego obrósł tą zielenią. Te drzewa też mogą być wiekowe.
No zdążył.
Ale co?
No i powiem Ci, że w zasadzie to chciałem iść w tamtą stronę, bo to tak bym kojarzył, że to gdzieś tam powinniśmy popatrzeć sobie za tym miejscem.
Tędy?
Możemy spróbować, ale się okaże, że będziemy musieli się wrócić, bo tu też jest pastuch.
No chodźmy. Pastuch zawsze możemy spróbować ominąć.
No to chodź. Chodź, bo ja to wiesz co, mój nos mówi, że to tam powinniśmy pójść.
Żebyś ty kataru czasem nie miał.
Nie mam, nie mam. Ja już, słuchaj.
Bo mój nos zadziałał dobrze tydzień temu.
Nie, nie, ja ci powiem, to ja nie nosem, to patrzyłem tylko wzrokiem i ja już wypatrzyłem to miejsce, jak szliśmy. O, a nie należy do najwyższych. Tylko wiesz co, powiem ci?
Drut kolczasty?
Poczekaj, tylko wiesz co?
No.
Jak tu jest pastuch, to znaczy, że po tej stronie jest coś, co nie powinno być tam.
No.
Oby to nie był jakiś byk?
Albo szerszeń. Bo tu lata gdzieś.
Tak, faktycznie, to szerszeń.
Widziałeś tego byka? No.
Tak, masz rację.
To myślisz, że na niego był pastuch?
Nie. Myślę, że sądząc po zapachu, to bardziej bym poszedł w stronę jednak tego byka.
Na pewno. Ale myślisz, że tu byk?
No nie wiem.
Ej, a tam nie jest ul?
Nie wiem. <laughs> No dobra, nie będziemy sprawdzać, czy tam jest ul.
Żeby nas pszczoły zaraz nie przywitały.
A jednak
Ale myślisz, że to byk?
nie mam pojęcia, ja jeszcze nie widzę, z tej odległości nie widzę, czy...
Wiesz, ja też. <clears throat> Przemek, najgorsze jest to, że w mikrofonie nie było słychać <laughs> prawdopodobnie tego złowieszczego dźwięku. Co się robi jak... Patrz, są tam. Są, widzę. Tylko kto to jest? Krowy czy byki? No jakieś...
Z tej odległości to nie dostrzeżesz.
Patrzą na nas.
Chyba na ciebie, bo masz czerwoną <laughs> koszulkę.
No tak. To fajnie.
Nie mogę.
Słuchaj, chodź, idziemy.
Jeżeli tam jest chociaż jeden byk, to jestem przekonany, że na pewno nie będzie szedł do mnie.
No to jesteś ten, to jesteś bezpieczny. Ja niekoniecznie. Czy byki biegają po krzywach?
Nie wiem.
No dobra, jak coś, to, ale to nie.
Nie no, wejść na pastwisko dla bydła, gdzie potencjalnie może być byk w czerwonej koszulce. Ja powiem ci szacun, ja jestem <laughs> pod wrażeniem twojej odwagi.
To jest koszulka z sudeckiej Żylety. Pozdrawiam oczywiście Marcina.
Może dlatego tak <laughs> ta krowa tak zaryczała radośnie na widok twojej koszulki. Bo to może być byk.
Jeżeli była to krowa, to się nie martwię. Natomiast jeżeli był to byk, to już troszkę się zmienia moje podejście do zwierząt domowych. Czy to są zwierzęta pastwiskowe? Nie, domowe oczywiście.
Hodowlane.
No dobrze, ale no nie, domowe to są takie, które są w domu. Dobra.
To no właśnie.
Ej, a myślisz, że tu nie będzie kleszczy?
Nie wiem.
Ja wiem jedno, że po dzisiejszym wyjeździe to ja do domu przychodzę, wszystko zdejmuję do pralki, wrzucam i idę się solidnie sprawdzić.
No. Ale ja nie wiem, czy to, że pójdziesz do pralki, cośkolwiek zmieni.
Nie no, zmienię, no coś tam się...
No co, że zamkniesz je tak, a wiesz, że kleszcze mogą czekać nawet...
Nie no, wypiorę detergenty, te sprawy, dobra.
Tak? No dobra, to może to jest pora, żeby spodnie wyprać.
No, przyda im się.
Bo one takie tyrane były wielokrotnie. Także, nie no git.
No.
Piękne drzewa w ogóle. A to tak obrastało cmentarz.
<laughs> Patrz na takie, za takim, na które możesz wejść.
No właśnie <laughs> dlatego się rozglądam. Żeby się nie okazało, że pan krowa mnie potraktuje <clears throat> po swojemu.
Ja już wiem, widzę miejsce, do którego moglibyśmy pójść zobaczyć.
Widzę miejsce, widzę miejsce. To idź w miarę szybko do... <clears throat> Ja mam nadzieję, że...
Słuchajcie, żebyście widzieli minę Tomka, jak tam muczy to zwierzę.
Poczekaj, ja mam nadzieję, że jest to... A tam nie?
Tak, tam.
A, no to dobra, to dlatego mnie tu prowadzisz.
Jeszcze zastanawiam się, co to jest tutaj to jasnego na tym pniu.
No jak co? Grzyb.
No dobrze, no ale tak jaki?
Podpieniek, nadpieniek, obok pieniek.
Okej.
Grzyb.
Powiem ci, ja takich grzybów nie jadam.
I zobacz, ile tu jest komarów wokół niego.
Uh-huh.
Ja mam kolegę, który jada wszystkie grzyby. Wszystkie grzyby, mówię świadomie.
Ty!
Muchomora również.
Ale on byłby jadalny, bo on ma gąbeczkę.
No to mówię podgrzybek, znaczy podpieniek.
Nie jest podgrzybek. O pieńkach jak już.
To nadpieniek ten. Bo ten jest nadpieniek.
Ty, ale powiem ci, że to sobie zrobię zdjęcie, później sobie sprawdzę.
Sprawdzisz sobie. Nie, no to sprawdź od razu.
Nie wiem, czy tu nie ma zasięgu.
Później już nie przyjedziesz tutaj.
Tu nie ma zasięgu.
No dobra, drzewa są pościnane, wiele z nich, takie piękne, ładne. Przemek szuka.
Dobra, idziemy tam.
To czekaj, to ty sobie sprawdź i zrobimy chwilę przerwy. Przemek, poza tym, po pierwsze, primo, to my nie wiemy, z której strony był wydany ten efekt, dźwięk w sensie. Bo jeżeli z drugiej <laughs> strony, to nie jest tak źle.
Ale on miał taki, jak na tych filmach, taki jak z tych nosu, jak ta nosa idzie taka para i zaczyna grzebać się <laughs> raciczką.
No ma jakieś dziwne wizualizacje. Dobra, to ja powiem tak. To nie jest przecież tak, że byk atakuje wszystko, co jest czerwone. Jego trzeba po prostu delikatnie mówiąc zdenerwować i dopiero wtedy będzie atakował.
Mhm.
To tak nie działa. Zobacz, nowe drzewko.
No nie wiem, nie wiem. O, czekaj.
Wow! Jaka piękna dziura.
Ty, znalazłem coś.
Co?
Żagwiak łuskowaty.
Czyli?
Zaraz zobaczę.
Grzyb jadalny?
Zaraz. Mimo słabego internetu mam nadzieję, że to się załaduje.
A ja myślałem, że ty... Ja już myślałem, że ty definicję czytasz.
Jakoś nie słyszę.
Mało znany w naszym kraju, ale pospolity, mający zastosowanie w leśnej kuchni grzybem jest jadalnym.
Pospolity, pospolity, ale mało znany.
Jadalny. Jadalny.
Zawsze pospolitość kojarzyła mi się z tym, że coś jest znane, bardzo znane.
Nie należy on do najsmaczniejszych. No dobra, to już.
Przemek, tu masz jeszcze kilka, jakbyś chciał.
Dzięki.
Może on też tak jak stare to niedobre.
Ty, no to jest to samo.
No.
O kurczę, powiem ci.
Zbierasz?
Nie, nie. Poczekam na prawdziwki.
Na co?
Prawdziwki.
Aha, zrozumiem. Znaczy usłyszałem tą drugą część tylko i tak się zdziwiłem.
Ojej, ty to słyszysz, to słyszysz. No i teraz słuchaj.
No i słucham.
To jest to miejsce, przy którym ja byłem. Ja nie pamiętam, ile miałem wtedy lat. I wtedy to było, tam było w środku, było dużo kamieni.
13.
Ja już stąd widzę, że nie ma.
Kamieni kupa.
Że nie ma, że to zostało wyczyszczone.
No dobra, co nie zmienia faktu, że wał jest wzmocniony po to, żeby się nie osypywało tutaj i tutaj również.
Mhm.
Budynek był prawdopodobnie z czymś w rodzaju luksferki, bo myślę, że tutaj jakaś szybka była wrzucona. Ej, wiesz co to jest?
Nie wiem.
To jest kapliczka.
Co ty mówisz?
Oczywiście.
Liczka?
No oczywiście.
No to teraz nie, no ale...
No oczywiście. Bardziej niż 1 000 000%. To była niewielka kapliczka.
Na jakiej podstawie ty to wyciągnąłeś te?
Takiej podstawie. Zobacz. Ewidentnie jest tutaj ołtarzyk taki niewielki. Znaczy nie ołtarzyk, to się inaczej jakoś nazywa.
Jak już to miejsce, czekaj.
Miejsce co? Na co miejsce?
Nie pamiętam, znaczy nie będę strzelał, bo chyba pamiętam, ale nie jestem pewien.
Miejsce, w którym można było zamontować krzyż, jakiś obrazek. Tak. Ja strzelam w to i moim zdaniem. Tu już oczywiście ktoś próbował coś kopać.
Czyli już złamałeś, w ogóle już cała sprawa, tak, już jest wyjaśniona.
Popsułem temat. Nie, wcale nic nie jest wyjaśnione. To tylko potwierdza fakt, że skarbu jak na razie nie znaleźliśmy. Ja tak jeszcze patrzę nad jedną rzeczą, chociaż nie sądzę. Myślałem o krypcie grobowej, bo często bywało tak, że kiedyś...
Ty, to ciarki mam.
To
Ciary mi przeszły.
ty to w ogóle... Co to jest? Coś, co przypomina osę.
Uważaj, bo takie rzeczy to potrafią gryźć.
Nie, to właśnie nie gryzie. Zastanawia mnie to, co to jest.
No właśnie. No ale przecież to jak jest kaplica, to coś musi być.
No ale nie, Przemek, poczekaj. Czyżby jakieś odwodnienie? Ale bez sensu.
Jak odwodnienie, jak to idzie do góry.
No to odwodnienie, znaczy dowodnienie, nie wiem. Nie wiem, no właśnie nie mam zielonego pojęcia, co to mogło być.
Też nie wiem, ale powiem Ci, że... Poczekaj, bo właśnie, jak tu byłem wtedy, to tu było wszystko było przysypane kamieniami.
Piękne sklepienie. Co przysypane kamieniem?
Ale faktycznie, tu jest miejsce, żeby coś było zamocowane.
Tu był ołtarz taki malutki.
A tam nic nie ma.
Stolik. Tutaj stał krzyż, tam mógł wisieć jakiś obrazek albo herb.
No to powiem Ci, że złamałeś mi system.
Nie. Nie, to jest 99%.
Chociaż...
Chociaż co?
No czekaj. Ktoś tu wbijał pręty. Tu jest kawałek cegły po lewej stronie. Ale
Ktoś tam próbował wejść, Przemek, sprawdzić, czy coś jest dalej. Natomiast zobacz. Tu jest natomiast miejsce, moim zdaniem, na nie, jak to się nazywa? To pomieszczenie, w którym wkłada się kielich z opłatkiem.
nie powiem.
Tu.
Nie, bo to zawsze jest w centralnej części. Dobra, wiesz co, bo obnażamy swoją niewiedzę w tym zakresie.
Niekoniecznie. No może i tak, ale poczekaj, bo tu też jest to samo. I co jest...
Nie, to mogły być płyty zamocowane jakieś.
Ej! Przemek, a no płyta, tak, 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 ja się tu zgadzam. Płyta zamontowana, tylko płyta potwierdzałaby moją teorię, że mogła być to krypta.
Może. Sprawdzę, czy dobrze myślę.
Ciekawy jestem.
Doktor Google. No powiem Ci, że tak czy inaczej jestem trochę niepocieszony, bo jednak ja się spodziewałem, że to będzie inaczej wyglądało i będzie coś innego.
A ja jestem mega zadowolony.
No to była prawie że jedna z tajemnic mojego dzieciństwa.
Przemku drogi, tak wyglądają poszukiwania. Właśnie tak wyglądają poszukiwania. I ja się cieszę z tego na maksa, wręcz.
Mhm. Ale drzwi były dość solidne. Ale to były raczej, no tu, bo zachowały się zawiasy.
Skąd wiesz? To typowo kościelne takie duże, ciężkie drzwi. I zobacz, i teraz wszystko się zgadza.
Solidne.
I po to były tutaj te szybki.
Okej.
Czy była to krypta? I w takich wypadkach to przydałaby nam się AI, która tak pięknie odpowiada przede wszystkim młodym ludziom, bo oni bazują na opiniach AI.
Czy kapliczka?
Ciekawe to jest w ogóle.
Nie znam AI.
Nie znasz AI?
Nie.
Czekaj, bo ja muszę wyłączyć. Dobra. To jest sztuczna inteligencja, którą młodzież pyta już w tej chwili o wszystko, dosłownie o wszystko.
Wiem. I chyba piszę już wszystko też.
Co?
Ludzie pracę o tym piszą na bazie AI.
AI. Tak. Tak, no piękne miejsce. Piękne. Ale jak na mój gust, choć fachowcem w dziedzinie nie jestem, jest to miejsce na pewno niepołączone z budynkiem.
No powiem Ci, teraz też tak bardziej w tą stronę idę i jestem wręcz przekonany, a troszeczkę, no niestety jestem zawiedziony.
No.
Ja jestem w ogóle cudownie. Wreszcie jest coś, co lubię, czyli są poszukiwania, jest byk.
Ale kijaszka nie. <laughs> Czerwona koszulka.
A tu nie trzeba było kijaszka. Zobaczcie, jaki oset ładny. Piękny, z mszycami co prawda, ale jest.
Znowu nam napiszą, że nic nie pokazaliśmy.
Ja zawsze wszystkim tłumaczę, jak się nie podoba, są inne kanały, bardzo fajne, bardzo mądre, na których można oglądać. A nas, jak ktoś chce, to ogląda. Nic nie musi, bo to wszystko na tym polega.
Dla zabawy.
Jest dwóch wariatów. <laughs> Chciałeś mnie znowu wepchnąć na...
No to sam szedłeś, ja idę teraz szedłem za tobą. I się nie...
Idziesz przodem za mną, tak?
Tak.
Tak, no to jest ciekawe stwierdzenie. To już wiemy, dlaczego jest to miejsce. No, bo jest dwóch wariatów, którzy sobie chodzą, szukają, gadają, bo lubią swoje towarzystwo i lubią,
A ta część się akurat zgadza.
a lubią też ludzi, którzy nas odwiedzają i są, i gadają, i piszą, i zaczepiają. <laughs> Fajnie się z wami gada ogólnie, muszę powiedzieć.
No dobra, tak czy inaczej to nie zmienia faktu, że ja się jednak spodziewałem, że coś będzie troszeczkę inaczej. Że...
Nie wychodź z oka kamery.
Dobrze, że coś będzie, no.
Jak będzie? No jest, jest, cudownie, w ogóle przepiękne.
No było, nie, fajne spotkanie było. Przede wszystkim.
Przepiękne miejsce. Ja się mega cieszę, że mogliśmy to zobaczyć. W ogóle
Pamiętajcie, bierzcie przykład z Tomka. Jak w pobliżu są krowy i byki, zawsze zakładajcie czerwoną koszulkę.
przynajmniej jakieś emocje się dzieją. I tak w ogóle jesteśmy zobligowani do tego, ale zrobimy to z dziką przyjemnością wręcz. Polecimy Wam to miejsce, bo miejsce, co prawda nie byliśmy w środku, ale to też, że tak powiem, na nasze życzenie, bo to nie jest związane z naszym programem, ale polecamy Wam to miejsce, jest naprawdę przepiękne. Co tak patrzysz?
No bo ja bym powiedział, że to było prezbiterium, tak sprawdziłem, ale tak nie do końca to pasuje.
A czym się... Ale prezbiterium to jest część kościoła.
No no to też jest takie...
A to nie był kościół i to nie była część.
Nie, prezbiterium dawniej chór kapłański, przestrzeń kościoła przeznaczona dla duchowieństwa, dla służby liturgicznej, zwykle wydzielona od reszty.
To nie był kościół.
No dobrze, ale przez analogię.
To była kapliczka.
Dobra, dobra.
Bo oni kiedyś mieli nawet takie prosektoria. Tfu, co ja mówię? Nie prosektoria, tylko te. No widzisz, i to przez ciebie, teraz spojrzałem na ciebie. Mieli miejsca, gdzie chowali zwłoki. Trumny w sensie.
To katakumby były.
Katakumby były pod ziemią.
Tak.
To nie takie. <laughs> Katakumby były w Paryżu. Nie pamiętam w tej chwili, w Gruzji, w Batumi.
Czekaj, staram sobie przypomnieć, jak to się nazywa, bo... Mi tu
No to mówiłem tam, jak byliśmy na dole. Tylko pod wrażeniem jestem i... No, ale generalnie piękne miejsce. Świetny klimat, cisza, spokój. Ptaszki śpiewają, kotki chodzą.
krowy muczą, byki też.
Dobra, dobra, to tego może sobie pomijmy. Nie ubierajcie czerwonej koszulki, bo to nie ma sensu.
Efekt jest wręcz odwrotny, niż byśmy zamierzali. <clears throat> Tak czy...
No ale szkoda, że nie było takiego galopującego w twoją stronę byka.
Chyba ty. Ja dziękuję. Poproszę. Nie, znowu te pożegnania 10-minutowe. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia za tydzień. Co będzie za tydzień jeszcze nie wiemy, ale coś wymyślimy. Chyba. I nie będzie czerwonej koszulki. Na razie.
Cześć.